Hello! Zapraszam na kolejne warsztaty plastyczne z Nałęczowskim Ośrodkiem Kultury. Dzisiaj zaproponuję bardzo ciekawą i fajną technikę zdobniczą. To jest kropkowanie metodą akrylową. Co będzie nam potrzebne? Farby akrylowe, materiały, którymi będziemy nanosić, czyli to wszystko znajdziemy w domu, na przykład patyczki do szaszłyków, patyczki do sushi, tu są maleńkie patyczki, tu mamy patyczki kosmetyczne, zużyte długopisy. Wielkość tych końcówek będzie nam dawała wielkość yy, kropeczki. I dzisiaj ozdobimy taką drewnianą łyżkę kuchenną. I przystępujemy do malowania. Przede wszystkim taką łyżkę, żeby ładnie kolor na niej wyglądał, musimy pokryć podkładem. Najlepiej zrobić ten podkład z białej farby. Musimy sobie przygotować, wycisnąć troszkę farby na miseczkę i farbę najlepiej nanosić taką gąbeczką do tapowania. Nie używamy pędzelków, ponieważ pędzle pozostawiają nam smugi. Jeżeli nie mamy takiej gąbeczki, możemy wykorzystać zwykłą gąbkę do mycia naczyń. Odcinamy sobie kawałek gąbeczki. O. I przystępujemy do nanoszenia farby na naszą deseczkę. W ten sposób pokrywamy całą naszą deskę. Raz koło razu ta farba ładnie nam się wchłonie i jak pokryjemy już całą naszą deseczkę, całą naszą łyżkę, musimy pozostawić ją do wyschnięcia. Możemy przyspieszyć ten proces, używając na przykład suszarki do włosów. Tu już mam przygotowaną taką łyżkę, cała jest wymalowana i na takim białym podkładzie będzie bardzo ładnie widać kolory naszych farb. Przygotowuję sobie paletkę. Jeżeli nie mam takiej paletki, mogę wykorzystać na przykład foliową kartkę i na tej kartce nakładam, na tą kartkę nakładam kolorowe farby akrylowe. Odrobinkę różnych kolorów. Na przykład takie, jakie mam. I teraz mogę pomalować moją łyżkę. Oczywiście tutaj musimy troszeczkę uruchomić naszą wyobraźnię. Możemy sobie na początek na przykład delikatnie naszkicować jakiś rysunek, ale zrobimy to po prostu tak, jak nam się uda. Mamy tutaj różne patyczki i one właśnie wielkość tych patyczków będzie dawać nam odpowiednie kropeczki. Maczamy patyczek w farbie i staramy się pionowo od góry postawić kropkę na przedmiocie. Pionowo od góry, żeby to wyszła kropelka. O. I następną. Dosyć często maczamy patyczek w farbie, żeby on był ładny. Teraz możemy wykorzystać na przykład maleńki patyczek do szaszłyków. Tutaj te kropeczki będą bardzo malutkie. O. No to wymaga pewnej precyzji, staranności, ale na pewno efekt będzie bardzo ciekawy. I tak ozdabiamy sobie naszą deseczkę. Możemy wykorzystać na przykład patyczek do sushi, będzie miał troszkę większe, zostawiał kropeczki. O. I tutaj właściwie kompozycja powstaje nam w trakcie malowania. I tak ozdabiamy. O, możemy wykorzystać jeszcze patyczki kosmetyczne. Tutaj kuleczka będzie większa. O. I stawiamy. I to jest bardzo, bardzo fajna, bardzo przyjemna technika. O, za, za każdym razem moczymy nasz patyczek w farbie i stawiamy kolejne kropeczki. Możemy też wykorzystać na przykład końcówkę od długopisu. Tutaj będzie jeszcze inna ta kuleczka. I stawiamy Kolejne kropeczki. I w ten sposób ozdabiamy naszą łyżkę. Możemy ozdabiać zarówno przedmioty drewniane, jak i szklane, metalowe, ale oczywiście wtedy musimy użyć odpowiednich farb do danego podłoża. Dzieciom możemy również zaproponować malowanie farbami plakatowymi, ale wtedy no, takie, takie malowanie można wykonać na przykład na kartce papieru. I to również będzie bardzo ciekawa praca. Także jak widzicie, nie potrzebujemy jakichś specjalnych narzędzi. Możemy wykorzystać wszystko to, co mamy w domu. I taką pięknie ozdobioną łyżkę możemy później podarować na przykład mamie na Dzień Matki. Tu już mam gotową. O, tak wygląda. I drugą stronę jeszcze jest czysta, więc mogę sobie jeszcze ozdobić. Tutaj przygotowałam na przykład, możemy wykorzystać drewnianą deseczkę, w której nawiercimy otworki. I tu zrobiłam taki napis mama. Możemy sobie jeszcze dodatkowo ozdobić. No to odsunę. Tutaj już jak mamy gotową, to możemy taką deseczkę jedną czy drugą ozdobić, na przykład wykorzystując kolorowe wstążki. I tutaj zrobimy sobie o, taką łyżkę. Na pewno mama bardzo się ucieszy z takiego prezentu. Natomiast to może posłużyć jako szyld. Tutaj mam nawiercone otworki, to możecie poprosić tatę, żeby pomógł na, Wam wykonać takie otworki. Przez te otworki przeciągnę sznureczek w ten sposób. O, tutaj z jednej strony, z drugiej strony. Utnę. Tu sobie Zawiążę. O. A na końcu mogę przywiesić ozdobne korale. Na przykład tu mam takie koraliki w kształcie serduszek. Przewlekam sobie sznureczek, zawiązuję węzełek na końcu, żeby mi koralik nie spadł. O, i z drugiej strony drugi koralik. Przewlekam. O, ściąć. Zabezpieczam węzełkiem, żeby mi nie spadło. O. I zobaczcie, piękny szyld dla mamy gotowy. I piękna łyżka. Dziękuję.